Powiem wam tak. 5000 łapek przekroczone w jakieś, nie wiem, 12,5 godziny, coś w tym stylu, co jest naprawdę niesamowita liczba jak na mój kanał, jak na Score Hero, bo zazwyczaj było lekko po raz 2000, ale to widać tylko to, że jak bardzo zależy wam na tym, żeby ta seria pojawiała się jak najczęściej. No ja dotrzymuję słowa, że ta seria pojawia się no jakieś 2 dni po tym, jak był opublikowany tamten materiał. Jesteśmy obecnie na poziomie 87 i gramy z Hull City, no i właśnie na tym poziomie ostatnio odpadliśmy, także ciężkie spotkanie przed nami, więc lecimy. Dobra, spójrzmy na historię tego meczu. Na początku widzimy, że przegrywamy z Hull City niestety 1-0, później już jest 2-0 w 75 minucie, no i teraz wchodzimy do gry. I właśnie to jest ten nieszczęsny, nieszczęsny wślizg, na którym ja ostatnio zwaliłem, więc teraz zagramy tu bokiem po prostu, ładnie, o to chodzi, pyk, do niego i teraz to uderz z fałsza prosto w okienko. Kurde, no słupek ratuje mojego przeciwnika przed stratą bramki, ale mogę cofnąć, czyli będzie jeszcze jedna próba. Za darmo mogę sobie cofnąć właśnie tę akcję do tyłu i spróbujemy to uderzyć jeszcze raz. Pyk. Teraz powinno wejść. Pięknie! Rocket, nie, mimo tego, że przegrywamy 2-1, to zaliczamy naprawdę genialne trafienie. Znaczy może genialne to nie było, ale bardzo ładne uderzenie z fałsza z około 25 metrów gdzieś mniej więcej. Także naprawdę fajna akcja w naszym wykonaniu. Okej, poziom 88, gramy z Leeds i to jest English Cup, czyli Puchar Anglii. No z Leeds to raczej powinniśmy lightowo wygrać, także zobaczymy, jak to wygląda. O kurde, teraz taka dość sporna sytuacja, bo jak ja podam tą piłkę, to mnie kopnie w głowę, co będzie troszkę chorą akcją, ale okej, podajemy to tu, pięknie. Czy by to uderzać? No spróbujemy w sumie. I weszło, no jak nie jak tak, czwarta minuta, naprawdę bardzo ładną brameczkę zaliczamy i kolejna akcja przed nami. Jeszcze nie straciliśmy ani jednego paska życia, a zaliczyliśmy naprawdę dwa bardzo, bardzo fajne trafienia. Okej, tutaj, pięknie. Do niego, super, o to chodzi. I teraz tak, jeszcze raz do skrzydłowego. Teraz gdzie by to zagrać? Przerzucę to może na tego tutaj bocznego zawodnika, co jest tutaj na lewego pomocnika, który jest z boku. Pięknie. I teraz zagrajmy to do niego gdzieś tu. On powinien być pierwszy przy tej piłce. Pięknie. I teraz tak, czy tu strzelać, czy podawać? No ja bym tu chyba jednak uderzył z fałsza w okno. No i się udało. Mamy drugą bramkę strzeloną przeze mnie, także no hat-trick jak najbardziej mile widziany. I teraz no niestety bramka kontaktowa w 55 minucie. I kolejna akcja przed nami. Teraz jakby to rozegrać? Ja bym to chyba zagrał do niego. Ładnie. Teraz do niego. Super. I tak. On wybiega tu, więc puszczę go w to miejsce. Super. I teraz wypuścimy tego napastnika, który jest tutaj. O to chodzi. Bardzo ładnie. I teraz uderzenie w okienko. Zaliczamy piękne trafienie i póki co wszystkie akcje, które robiliśmy oprócz tej pierwszej, zostały zakończone bramką. Także naprawdę fajna, fajna akcja w naszym wykonaniu. No i co? Przechodzimy na poziom 89. A w poziomie 89 gramy z moją ulubioną drużyną, czyli z Manchesterem United. No i zobaczymy, no akurat z United będzie bardzo ciężkie spotkanie, jako że jest to mocna drużyna, no w poprzednich sezonach nie pokazywała, ale w Score Hero w dalszym ciągu to jest naprawdę bardzo dobry zespół. Teraz tak, Mamy akcję w 29 minucie, widzimy, że przegrywamy 1-0, możemy puścić mojego zawodnika. Pięknie, o to chodzi i teraz tak, ja dośrodkowo na niego, gdzieś tu mniej więcej. I kurde, broni to obrońca, niestety. Ładnie teraz troszkę piłka dalej zagrana. Spróbuję jeszcze to pociągnąć. O, i teraz to może być brameczka. Zagranie. Pięknie. I teraz takim, no, jakimś dziwnym w ogóle strzałem, uderzenie i mamy bramkę. Jest to volley goal. W 29 minucie mamy wyrównanie i zaraz zobaczymy, co będzie się działo dalej. Przegrywamy 2-1 już i kolejna akcja przed nami. Czy on jest na spalonym? No na spalonym to on nie jest, ale lepiej będzie chyba zagrać do niego najpierw. I teraz... Nie, nawet go nie mogę puścić. Dobra, zagramy tego napastnika. Pięknie. Jeszcze raz tu. No i czemu ty strzelasz w takie pozycje? Ale widzimy, że bramkarz jest trochę wyciągnięty, więc możliwe, że to wejdzie. No i nie weszło. Niestety, to była za ciężka sytuacja do strzelania. I lecimy od nowa. Shit. Okej. Zagrajmy tak. Pięknie. I teraz główeczki, uderzenie i pięknie weszło. Tym razem troszkę inaczej akcja wykończona, bo z główki. Ale mamy wyrównanie i to się liczy. I po raz kolejny to samo, czyli przegrywamy i znowu wchodzimy do gry. Teraz spróbuję to zagrać od razu do niego, czyli takim dłuższym podaniem. Pociśnij to troszkę tym tutaj skrzydełkiem. Ładnie. Teraz tak, zagrajmy to do niego tutaj do środka. Tu. I teraz uderz to w dolną część bramki. Uderzenie i mamy 2-2 z Manchester United. No i to jakby nie było, dla mnie jest bardzo korzystny wynik. Dobra, spójrzmy na historię tego spotkania i wygląda to tak, że 40 minuta, mamy rzut karny. I teraz tak, pytanie, jakby to wykończyć? Bramkarz, widzimy, że na razie tutaj jest ustawiony na środku. Spróbuję to uderzyć od słupka. I weszło, ale nie wiem, czy był słupek, czy jednak nie. Top right corner, ajajaj, nie było. Okej, przed nami Puchar Anglii, gramy ze Swansea. Także no ze Swansea chyba też powinniśmy powalczyć spokojnie tutaj o awans, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie widzimy, że Swansea w 10 minucie wygrywa 1-0 i teraz wchodzimy do gry. Mój zawodnik jest tutaj widzimy na krótkim słupku, spróbuję to właśnie zagrać na niego. I przewrotka! Ulalala, jakby to uderzyć, spróbuję to uderzyć tak. I broni to bramkarz, szkoda. Jeszcze raz, pyk. Ładnie i teraz musi wejść w okno. Pięknie weszło, mamy strzał, mamy bramkę z przewrotki strzeloną przez mojego zawodnika 1-1 ze Swansea. I kolejna akcja przed nami, 81 minuta, czyli takim jakby rzutem na taśmę. Możemy teraz wygrać to spotkanie. Zagrajmy to do mojego zawodnika, który jest na skrzydle. Pięknie. I teraz do środku i to właśnie na niego, no i to musi być bramka. Pyk. Pięknie. I teraz uderz to tutaj w dół. Pięknie. 2-1 wygrywamy ze Swansea i awansujemy do kolejnej rundy. Mamy dwie gwiazdki. Score with a header akurat się udało zaliczyć, bo to było płaskie dośrodkowanie. Ale w sumie dwie gwiazdki też jest naprawdę bardzo fajną opcją. Także co, lightowo awansujemy na poziom 92. No i gramy z Southampton. Ok, sytuacja wygląda tak, że 17 minuta i mamy tutaj podanie z woleja. Ale mój zawodnik jest na pozycji spalonej, więc do niego nie zagramy. Więc zagramy to w to miejsce i teraz możemy do niego zagrać, bo już jest dobrze ustawiony. Teraz jakbyś to pociągnął z fałsza, chociaż w sumie strzelić też można z takiej pozycji. Uderzmy to tak. Pięknie, obok bramkarza mamy 1-0. Strzeliłem ja bramkę, czyli mój zawodnik, numer 28 póki co. I teraz tak, do niego, ładnie.
On wbiegnie w pole karne i teraz do kogo by tu zagrać? Spróbuję tu zagrać do niego. Świetnie. I zakręć to piłę w okno. Nie no, zajebiście. Wszystko mi siada w tym odcinku. Mamy 2-0 Southampton, czyli moją byłą drużynę. More than 25 yards. Akurat tego się udało zaliczyć, aż kurde dziwne, bo ta bramka, która była strzelona teraz, wydaje mi się, że była no chyba tak gdzieś z około 25 metrów, ale jak gra mówi, że nie, no to nie, awansujemy dalej. Okej, poziom 93, gramy z Leicester, czyli z obecnym mistrzem Anglii. Zaraz zobaczymy, czy Leicester tutaj będzie grał jak obecny mistrz Anglii. Widzimy, że tutaj jest siwy bramkarz, siwy jak, kurde, jak beton. I na razie pierwsza akcja należała do Leicester, przegrywamy 1-0. I trochę szkoda. Dobra. Zagrajmy to do mojego zawodnika, pięknie. I teraz dośrodkujmy to na niego. Tutaj. Kurde, no nie przeszło, shit. Pyk i teraz chyba musi mój. No nie, znowu Wes Morgan, co on czyści w tej obronie? W dalszym ciągu, kurde, nie udało mi się tego zaliczyć, ale no w końcu chyba się musi udać. Zagrajmy teraz może na krótko, troszkę inaczej. Do niego. Pyk i teraz uderz to w okienko. Pięknie. 1-1 z Leicester, czyli z obecnym mistrzem Anglii. More than 20 yards, akurat się udało zrobić. Dwie gwiazdki po raz kolejny. Poziom 94 przed nami. Gramy ze Stoke City. Jest to semifinal Pucharu Anglii. Super. Zagrajmy to do niego, bo jest chyba najbardziej tutaj wolny. Ok, wypuśćmy tego. Super. Teraz do środka. O to chodzi. Jak najlepiej tę akcję trzeba rozegrać. Tutaj do tego. Fajnie tutaj się otworzy obrona wtedy. Pyk. Jeszcze raz do niego i teraz do tego napastnika, który tak ładnie wybiega. O to chodzi. Piękna akcja przed nami. No i teraz bramkarz wyszedł. Uderzymy obok niego. I uderzyliśmy w słupek. Jeszcze raz. Próbujemy tutaj sklonować tę akcję, bo tamta była naprawdę bardzo, bardzo fajna. Jeszcze raz do niego. Pyk, o to chodzi. Do niego. Super. Do mojego zawodnika i teraz z pierwszej piłki od razu do niego. Pięknie. Udało się odwzorować tę akcję. Dokładnie tak samo praktycznie wygląda, jak wyglądała tamta i uderzymy ją teraz. Pyk, pięknie weszło. 1-0 wygrywamy ze Stoke City. 10 kicks or more. Top right corner akurat w tym poziomie zaledwie jedna gwiazdka, co jest słabą opcją w sumie, bo rozegraliśmy tę akcję bardzo szybko. No i nie udało się zaliczyć top right corner. Ale w sumie jedna gwiazdka też całkiem spoko, bo do poziomu szóstego potrzebujemy 198, a przed nami jeszcze raz, 2, 3, 4, 5, 6 poziomów. Także lajtowo zdobędziemy te 6 punktów. Musimy zdobyć. Tottenham versus Newcastle. No i kolejny, kurde, ciężki przeciwnik przed nami, jakby nie było. Zaraz zobaczymy, czy tutaj my będziemy rozgrywać od początku, czy jednak Tottenham. No widzimy, że jednak Tottenham. Tutaj chyba Eriksen tak ładnie tutaj z rzutu wolnego przycisnął i będzie rzut karny i znowu my strzelamy. Okej, uderzmy to w okienko. Pięknie udało się, mamy 1-1, co jest świetną opcją i teraz zobaczymy, co dalej. I teraz chyba my lecimy po kolejną bramkę, czyli lecimy za ciosem. Pięknie, zagrajmy to do boku. O to chodzi i teraz tak, czy jest ktoś na przedpolu? Mamy tu mojego zawodnika, który jest kryty przez obrońcę i to może być ciężka opcja, więc zagramy to do tego, co jest tutaj.
Boże, ale zwarzywiłem to podanie. Teraz zagrałem to gdzieś mu tutaj. Pyk. Pięknie. I teraz w okienko. Kurde, no perfekcyjne okno. Mamy 2-1 i z Tottenhamem jednak wygrywamy numer 7. To był chyba Chapman, jak dobrze widziałem. A jak nie, to bardzo przepraszam, ale wydawało mi się, że to był Chapman. I zagrałem to na mojego zawodnika, bo chyba będzie tutaj najlepiej ustawiony z nich wszystkich. Jednak nie był najlepiej ustawiony, ja sobie to cofnę, bo szkoda mi tego poziomu stracić. Także zagrajmy to do niego na przedpole. Pięknie. I teraz gdzieś tu. O to chodzi. Teraz zagrajmy to do niego. Pyk. Super. I teraz wystarczy wykończyć uderzenie. Mamy 3-1 w 69 minucie. Wygrywamy z Tottenhamem. Score 3 goals. Top left corner razy 2. Bottom right corner akurat się nie udało zrobić, ale mamy ukończony poziom 95, poziom 96 przed nami. Gramy po raz kolejny z Manchester United. Ok, przegrywamy 1-0 w 40 minucie. Nawet 2-0 w 62 minucie i teraz wchodzimy do gry. Czy ja tu mam strzelać? No nie wydaje mi się, żebym tutaj, że to była pozycja do strzelania. Także zagrajmy to do niego, pyk. Pięknie. No i czemu ty to z tą piłką uciekasz? Halo, ziomu, gdzie ty biegniesz? Do niego. O to chodzi, odwróć się z piłką i wal to w okno. Pięknie. Niestety ten mecz przegrywamy wynikiem 2-1, ale mamy dwie gwiazdki, co jest świetną opcją, bo przybliżamy się tutaj właśnie tymi punkcikami, tymi gwiazdkami do awansu do poziomu szóstego. No i przegraliśmy z Manchester United i gramy z Chelsea teraz. I to jest Cup Final! Także, moi drodzy, po raz kolejny jesteśmy w finale. Tutaj ładnie widzimy, że puchar jest. Gramy z Chelsea Londyn, akurat Chelsea no musimy chyba ograć, jako że jest to też mocna drużyna, no ale przydałoby się zdobyć jakieś trofeum tutaj też z Newcastle. Zagrajmy to do boku. Pięknie, jest tu mój zawodnik. I teraz tak, dośrodkujmy to. Kurde, no nie tak jak chciałem. Ale to nic, mam jeszcze trochę życia. Okej, zagrajmy to do niego. Pyk, główeczka i okienko. Pięknie wyszło, 1-0 wygrywamy z Chelsea w finale Pucharu Anglii. Co jest świetną opcją i teraz jakby to rozegrać? No to jest kurde ciężka opcja. Ja bym to chyba zagrał do mojego zawodnika na płasko. Pięknie i teraz wysunąłbym do niego. O to chodzi. Uderzmy. Kurde, zablokował ten strzał obrońca. Shit. Jeszcze raz. Okej. Pyk. Pięknie. Uderzenie tym razem troszkę inaczej, ale teraz bramkarz kompletnie bez szans. Nie miał szans obronić tej akcji i teraz jeszcze raz. Zagrajmy to tak samo, czyli do mojego zawodnika. Pięknie. Teraz do niego. I teraz widzimy, że ten ma troszkę więcej miejsca i możemy to przycisnąć w okno. Kurde, no mój zawodnik to zablokował. Czajcie to? Mój zawodnik to zablokował. No takie rzeczy to chyba tylko... Takie rzeczy to tylko w Score Hero. Jeszcze raz. Uderzmy to bardziej tak pod kątem. Kurde, no i znowu mój zawodnik to zablokował. No to jest niebywałe. Dobra, teraz troszkę inaczej, bo wcześniej widzimy, że tam jest bardzo mało miejsca, jak rozgrywałem tak jak wcześniej. On jest na pozycji spalonej, czyli mój zawodnik. Pięknie. I teraz możemy to zagrać do niego. Pięknie. I uderzyć na bramkę. Mamy 2-0 w finale z Chelsea Londyn. Nasz trener, widzicie, że tutaj zrobi celebrację troszkę jak Jose Mourinho.
I teraz, kurde, on chyba będzie tutaj zawodnikiem, który najlepiej wybiega, więc zagrajmy to właśnie do niego. I to było, kurde, za mocne zagranie, no to jest niebywałe. Jak ja mogę tak zwarzywić? Ulala, został mi zaledwie jeden pasek życia. Czyli jak w tej akcji mi się nie uda zrobić akcji, kurde, na zwycięstwo w tym meczu, to będzie po prostu słabo, bo nie awansujemy do kolejnego poziomu. Ale na razie się udało. Jeszcze raz zagramy tak samo, czyli do boku. Pięknie, teraz do niego. O to chodzi. I kurde, ten zawodnik, który wcześniej był tak świetnie ustawiony, jest teraz bardzo źle ustawiony. Nie wiem, czy to widzicie, ale spróbuję to zagrać właśnie do niego. I kurde, no patrzcie, przecież to pod moje nogi spadło. No i nie, nie, moi drodzy, kończymy ten poziom. Kończymy na poziomie 97, ale to jest i tak świetna opcja, bo zaczęliśmy chyba na poziomie 84, jak dobrze pamiętam. Także zrobiliśmy jakieś dużo poziomów, bo teraz nie jestem pewien dokładnie, na którym poziomie zaczęliśmy, ale chyba 9-4, także jakieś 13 poziomów za nami i wydaje mi się, że ten odcinek i tak sam w sobie był bardzo, bardzo fajny, także pamiętajcie też, żeby docenić ten materiał łapką w górę. Co 5000 polubień pojawia się kolejny materiał ze Score Hero bardzo szybko, a teraz, żeby tak w sumie was zachęcić do łapkowania, to umówmy się, że mniej więcej jak bijecie te 5000 polubień, umówimy się, że w piątek będzie kolejny materiał właśnie z tej gierki na moim kanale, także co, dzięki za uwagę, pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, do zobaczenia, trzymajcie się i siemano, elo!